Cześć wszystkim, zapraszam Was na krótki haul lumpeksowy. Dzisiaj mamy rzeczy kupione w cenie 2 zł za sztukę, mamy ich 6, więc zaczynamy. No coś tam tym razem się udało znaleźć, nie wiem czy takie ekstra, ale przynajmniej uważam, że całkiem mają dobre składy. Pierwsza rzecz to jest taka bluzeczka. Zastanawia mnie ten dół, jak to będzie wyglądało, no ale przymierzę, zobaczę. Słuchajcie, ona jest w 80% z wiskozy, 20% z poliestru. To jest firma jakaś Śpieces, 23 zł była cena wyjściowa, ja jak mówiłam dam 2 zł. Mamy tutaj taką zakładeczkę na rękawie, no i szerszy rękaw zakończony mankiecikiem i ona jest w kolorze kremowym z takim tu wzoreczkiem. To nie jest gładka całkowicie bluzka, tylko ma na sobie takie wytłoczenie. Lecimy dalej. Teraz mamy bluzkę koszulową. Taki jakiś vintage, ta meteczka tutaj na tej bluzce. Nie znam w ogóle. Pierwszy raz widzę coś takiego. Tutaj nie mamy metki ze składem, no ale to na wyczucie, słuchajcie, to jest taka cieniutka bawełenka. Koszulowa ogólnie, bez kołnierzyka, zapinana i taka raczej do pasa, dość szeroka. Mamy długi rękaw, zapinany na guziczek i guziczki są w kolorze brązowym, takim jasnym. Mleczna czekolada, jak ja to mówię, rozmiar, słuchajcie, to jest eseczka i cena jej wyjściowa to było 21 zł. Lecimy dalej. O, tu coś, co jest z kiepskiego materiału, ale nie wiem, czy to w ogóle jakoś się będzie kwalifikowało, ale bardzo mi się podobała kolorystyka. To jest brązowa spódnica, słuchajcie, z takimi różami. W kolorze też brązowym, prawda? Kakao i takie liście lekko khaki. To nie jest taka zieleń typowa. No i nie wiem, jak to się będzie układało, bo ona jest ogólnie na sznurek. Nie ma tutaj, powiem tak, żadnej, żadnej, ale żadnej metki. Ani jaka to firma, ani jaki to skład. Może ją przekręcę całkowicie, bo szukałam i nigdzie nie znalazłam. No i nie ma.
Nie ma.
Naprawdę.
Nie ma.
Bez żartów. I tak przyglądałam się, czy to było tu coś wszyte, ale było wszyte, bo jest jakaś nitka jedna została. Ktoś wypruł, komuś przeszkadzało strasznie. Zobaczę, przymierzę, jak nie, to pójdzie dalej. Taka jedyna do zastanowienia się mocno. Brałam ją, ale... I tutaj ogólnie nawet nie było ceny, metki z ceną, jaką proponował sklep. Tutaj, słuchajcie, walnęli cenę 40 zł.
Wow.
Chcieli za to sobie, no więc nikt nie kupił. A ja kupiłam za 2 zł. To jest Vero Moda, rozmiar 38. To jest marynareczka. No to jest poliester, wiadomo, ale ja z marynarkami to nie jestem na bakier, jak jest poliester, bo to mi nie przeszkadza. Prosta, na rękawach żadnych guzików i to jest ten model, słuchajcie, taki do pasa. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Podoba mi się, ona nie ma tutaj żadnych klapek.
Mhm.
Myślę, że może być ciekawa. Zobaczymy, jak to się właśnie będzie układało, te wycięcie, czy tak ładnie jest, czy będzie się źle układało. No ale za 2 zł musiałam zaryzykować i wzięłam. Słuchajcie, teraz mamy dżinsy.
Kolor kremowy.
No kremowy, kremowy.
Kremowy. Takie standardowe, proste dżinsy. Z tyłu kieszenie, z przodu kieszenie, 29 rozmiar. Taka oto firma, one się często tu u nas zdarzają w lumpeksie. Cena wyjściowa to 26 zł. I co tu więcej? Dodatki to mamy guzik srebrny.
Całe.
Zwężane. Całe, całe, nieporwane, tak, proste.
Całe. Proste.
Zobaczymy, jaki stan jeszcze, bo tak...
To proste czy zwężane?
A ja powiedziałam proste czy zwężane?
Nie, tak się zastanawiam.
One są lekko zwężane. Czy to nie będzie za niski stan? I ogólnie to tutaj jest bawełna, wiadomo, jak to jeans, bawełna z elastanem. 2% elastanu. I kolejne spodnie to już nie są jeansy, materiałowe i tu za to mamy białe.
Fajne.
Fajne, prawda?
Przynajmniej tak na razie.
Tak wyglądają, ale to też chyba mi się wydaje, że nie będzie wysoki stan na bank, ale może jakoś będzie fajnie.
To do tych gapów ostatnich zielonych podobne.
Tak, podobnych, tak. I to jest firma Kubus. I cena wyjściowa była 26 zł i tu jest napisane, że to niby rozmiar 36, no ale wygląda na większy. Także myślę, że bez problemów nie wejdę i to też są... O, mamy zapasowy guziczek jakby coś. I słuchajcie, to też jest bawełna z 2% elastanu. Zwężane, ładne. Bez żadnych... Bo któregoś dnia chciałam wziąć, ale miały tutaj takie plamy, komuś się odbarwiły. Już miałam płacić, ale przy kasie zobaczyłam, że są z plamami, więc nie wzięłam.
Nie nadają się.
To tyle, przymierzamy.
Opsalala. Okej.
Zaczęłam, kochani, od tej marynarki, bo bardzo mnie interesowała. O, dziękuję bardzo.
Parę słów do mikrofonu, tak?
<laughs> Dość wąskie rękawy ma. No, bez problemu weszłam, jest wygodna. To nie mogę powiedzieć, że nie. Jest wygodna, ale dość takie przy sobie rękawy. Tutaj ładnie się układa z przodu według mnie, prawda? No ja akurat miałam taką koszulę na sobie, nie będę tutaj kombinować, zmieniać.
Tak.
I dopiero teraz się zorientowałam, że ona jest, jak zobaczysz, z tyłu dłuższa.
Tak, ja to widziałem od razu, ale dopiero mówię, przymierzysz sobie to.
A ja jakoś tak nie zwróciłam uwagi na to. Ale czy to w czymkolwiek przeszkadza? Według mnie w niczym.
Mhm.
Nie, fajna jest, spoko. Według mnie bardzo fajnie wygląda.
Mhm.
Teraz ogólnie są modne, ale no tu z klapami, takie tu duże zajście i prościutkie, no nie?
Bla, bla, bla.
Ale myślę, że tutaj nie ma co narzekać. Bardzo ładna. I ładnie się układa. Spoko.
No i ta inwestycja 2 złote.
No, podoba mi się. Podoba mi się, naprawdę. Znaczy, no bo ja w lumpeksie nie przymierzam rzeczy, bo to weźcie teraz się rozbierzcie w tym lumpeksie z tego wszystkiego i to załóżcie.
Tak.
W tych lumpeksach jest zimno, ojeju, nie, więc tak, okropnie.
Jak w psiarni.
Zresztą światło jest tam też specjalne, że widać jak widać.
Czyli plamkę można <laughs> ominąć.
Tak, bez problemu można przyjść do domu i dopiero ocenić.
Tak. Okej, to co, spodenki przymierzysz.
Tak, dalej lecimy.
Wydaje mi się, że ładnie wygląda, prawda? Spoko. Obawiałam się tutaj tego dołu, tego marszczenia, ale to fajnie się tak podwija, że nie przeszkadza. Tworzy nam taką talię, no nie? Można, jak komuś by coś tam przeszkadzało, to można pokombinować sobie to po prostu całkowicie schować i będziemy mieli tego typu bluzkę. A jak nie, to można ją wyjąć i mamy tą falbaneczkę, tak.
Mhm. I tego typu. Aha. No.
I te rękawy tak fajnie opadają. Nie, i przyjemna bardzo.
Przyjemna.
Tak, i dekolt też jest super, no bo nie jest tak mocno pod szyją. Ja tak lubię, nie... Lubię tak nie. Co ja miałam powiedzieć?
Lubisz tak, nie? Ja tak lubię.
<laughs> Tak lubię, jak mnie nie dusi.
Ja ciebie lubię. Ja ciebie lubię.
<laughs> Bardzo fajna. Super. I ten kolor, ja ogólnie w białym to tak mi się wydaje, że lepiej mi jest w takich ekry kolorach niż taki typowy biały.
Ekri. Mhm.
Także zostaje, no nie?
Spoko. Spoko.
Mhm. Teraz ta koszula, w której pokładałam duże nadzieje, a tak ją założyłam. Tu żadnego wow nie ma. Odciągnę trochę rękawy, to tak dość szeroki jest tutaj ten rękaw. No wiadomo, że to nie na teraz. Może przez to, że ona jest czarna. W sumie krój jest fajny.
W sumie tak.
Prawda? Układa się dobrze. Ale jakoś tak...
Ten tył to krótszy?
Czy on jest krótszy? Nie, ona jest, słuchaj, ona jest podwinięta, bo to ją trzeba wyprać, wiadomo, wyprasować.
A. Aha. Tak.
Bo to jest taka naprawdę delikatna bawełna, bardzo delikatna.
Wiesz co, to dopiero wtedy powiesz, czy jest ona fajna, bo jak ją wypierzesz i wyprasujesz, to dopiero będzie inaczej wyglądało.
No ja wiem, że to od razu inaczej wygląda, ale taka leciutka, przyjemna.
Ale nie wygląda to strasznie źle. To nie.
Nie wygląda strasznie źle?
Jest okej. Tylko że no trzeba, tak jak mówisz, ją trzeba wyprać i wyprasować.
I dobrać dół do tego odpowiedni, bo teraz jest taka czarna, czarna, czarna.
To są fajne papcie.
<laughs>
No.
No to jak wypiorę, wyprasuję, to wtedy zobaczę, jak to wygląda, bo ona ogólnie nie jest zniszczona, nie ma żadnych, że ona jakaś jest wyszarzała i tak dalej, tylko to jest czarny kolor, spoko.
Okej. Nie wyszaszała?
Nie wyszarzała, bo często są takie sprane, tak? Ten czarny jest taki już nie halo, a tu jest okej.
Mhm. Okej.
Dobra, to lećmy dalej.
Okej.
Mam na sobie teraz tą spódnicę, która mi się nie podoba całkowicie. Poza tym, że ładne są te kolory, to jest nieładna. Tutaj te sznurowanie, tutaj robi taki worek. Nie no, co tu dużo więcej mówić, ona odpada. Tak ładnie jest zrobiona, poza tym, żeby jakby była może w pasek, to by inaczej. Nie, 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 to nie, to...
To nie dla ciebie.
Nie, nie.
Dobra. To przechodzimy dalej.
Teraz mam na sobie te kremowe spodnie, ale ty musisz powiedzieć, bo ja się nie widzę tu w tym lustrze. Prześwitują, nie prześwitują?
Nie.
Znaczy się rozmiar to jest dobry, tak? One są takie do pasa, to nie jest wysoki stan, ale są do pasa, nie, czyli stan akceptowalny. Nie wiem, ogólnie długość to tak też do zawinięcia raczej.
Długość jest ok. No ale no tak, no zawinąć.
Ale tak nie, tak są dobre.
Nie, no tutaj nie ma. Ani nie sterczo, ani nie wygodne.
I takie wygodne, tak, spoko.
Z tyłu jeszcze raz.
Bo mam jedne takie dżinsy, co zakładam, właśnie kremowe, właściwie beżowe. To mi strasznie w nich niewygodnie. Niby mają elastan, ale taki twardy jest ten jeans, że słabo.
Gruby, twardy, tak, a te są miękkie, tak?
No. Nie, ładny ten kolorek, jest bardzo ładny.
A kolor jest bardzo fajny, tak.
Śliczny. Ekstra. Dobra, lecimy dalej.
To jeszcze jedne spodenki masz, tak?
Ostatnie spodnie. Nie podoba mi się, jak one tu leżą. Zobacz, co się robi. Taki worek.
No strasznie to wygląda.
Widzisz? Aż tak?
Nie, no normalnie, co to? Chyba według mnie jest...
I tak kieszenie są, nie wiem, to chyba specjalnie jest tak wszyte, że one są prześwitujące, bo to jakoś tak, no nie? Jakoś to tak zachowany jest kształt strasznie tych kieszeni, tego wszystkiego.
Nie wiem, czy to... Aha, jest tutaj, rzeczywiście.
Prawda? Widzisz?
Mhm.
I tutaj, nie wiem, takie coś to mi się nie bardzo podoba. Ale to są takie typowo cieniutkie, leciutkie spodnie na lato.
No to kurczę.
Naprawdę.
Mi się wydaje, że nie przeszkadza to.
No stan jest
Z tyłu jest spoko, naprawdę nic.
taki do przeżycia.
Według mnie są spoko, no nie wiem.
Nie, muszę obejrzeć się dobrze, bo tu ta choinka zasłania i tak słabo widzę.
Tak. Wyprasować. Tak.
Nie, no wiadomo, ale
Do równiutkie i wtedy będzie inaczej wyglądało wszystko.
poprzyglądam sobie w tym drugim lustrze i popatrzę, jak to wygląda.
Przeglądaj się. Tak.
No bo nie jestem tego pewna, to co mi tutaj tak z boku, to nie bardzo mi się podoba, jak to prześwituje.
No to co?
To na tyle na dzisiaj. Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy na następny filmik. Cześć!